Badanie mocy elastyczności. Wyobraź sobie, że idziesz drogą w kierunku grodu, w którym na środku rynku stoi skrzynia ze skarbem, symbolizująca jakiś twój ważny życiowy cel. Nie musisz teraz zdecydować, co to za cel. Gród otaczają wysokie strzeżone mury, zaś droga dochodzi do ogromnej, masywnej bramy. Używając wszystkiego, co w wyobraźni przychodzi ci na myśl, dostań się do grodu i dotrzyj do swojego skarbu. Kiedy to zrobisz, cofnij się do początku sceny i dostań się do grodu jakimś innym sposobem. Następnie powtórz rzecz jeszcze raz i jeszcze raz, co najmniej sześciokrotnie, za każdym razem zmieniając sposób wejścia. Za pomocą wyobraźni będziesz ćwiczył swoje Q, aby uzyskać dużą elastyczność w osiąganiu własnych celów. 7 szamańskich zdolności. 7 szamańskich zdolności pochodzi po prostu od 7 zasad. Są to nie tyle konkretne techniki, co zasadnicze umiejętności, które należy rozwijać. Widzenie zgodnie z zasadą świat jest taki, jaki myślisz, że jest. Jest to prowadzenie działań w tym świecie pod kątem zasad szamańskich zdolności widzenia rzeczy, raczej z tego punktu widzenia niż w zwyczajny sposób. Często nazywamy to działaniem na poziomie drugim, Ike Papalua, zamiast na poziomie pierwszym, Ike Papakahi. W myśleniu na poziomie pierwszym, czyli w powszedniej rzeczywistości, większości ludzi świat jest niezależny od myślenia. Wszystko jest odrębne, energia płynie tylko dzięki ośrodkom fizycznym. Przeszłość posiada większą moc niż teraźniejszość. Kochać to ryzykować zgryzotę. Moc jest poza tobą, a skuteczność jest kwestią talentu, wynagrodzenia, siły lub losu. Nie jest łatwe działanie na drugim poziomie w świecie zdominowanym przez poziom pierwszy, lecz to właśnie jest klucz do sukcesów szamana.
Rzecz jest szczególnie trudna z tej przyczyny, że trzeba również utrzymywać w świadomości poziom pierwszy, żeby móc porozumiewać się z ludźmi działającymi na tym poziomie. Oczyszczanie. Zgodnie z zasadą nie ma żadnych ograniczeń. Oznacza to używanie dla uzyskania maksymalnego efektu najlepszych dostępnych środków, aby utrzymywać w czystości połączenia pomiędzy wszystkimi częściami ciebie i wszechświata dookoła. Przeważnie poprzez ciągłe uwalnianie mentalnych i fizycznych stresów i napięć, a także pamiętanie o wprowadzeniu do świadomości wszystkich innych aspektów siebie i świata. Skupienie. Zgodnie z zasadą energia podąża za uwagą. Umiejętność, o którą tu chodzi, polega na utrzymywaniu w umyśle swoich zamiarów, projektów, zamysłów i celów, co oznacza częste przeglądy własnych motywacji do robienia wszystkiego, co robisz. To pomaga utrzymywać wysoki stopień wydajności i niski poziom rozczarowań. Obecność. Zgodnie z zasadą teraz jest chwila mocy. Ważne jest, by przebywać w teraźniejszości tak wiele, jak to możliwe, zwłaszcza wtedy, kiedy ma się do czynienia z teraźniejszymi sprawami. Dzięki trudnym doświadczeniom nauczyłem się, że gdy pozwalam myślom błądzić, ludzie, z którymi rozmawiam, wyczuwają spadek poziomu mojej energii. Lecz nie wiedząc, w czym rzecz, biorą to za wyniosłość i lub odrzucenie. Kiedyś chodziłem do szkoły, gdzie konkurencja w zdobywaniu dobrych ocen była bardzo zaciekła. Podczas pewnego wykładu pozwoliłem sobie na krótkie spojrzenie przez okno, za co zapłaciłem utratą odpowiedzi na pytanie podczas najbliższego sprawdzianu. Pierwsze miejsce zdobyłem dzięki przewadze zaledwie o 0,03 punktu procentowego. Być może nigdy nie będziesz potrzebował tak skrajnie intensywnej obecności, choć może i będziesz potrzebował. Im intensywniejsza jest twoja obecność, tym większy jest twój wpływ i skuteczność.
Błogosławienie. Zgodnie z zasadą kochać to być szczęśliwym z. Błogosławić to wzmacniać rzeczywiste lub potencjalne dobro. Słowem, wizją bądź czynem. Kiedy dostrzegasz piękno, podziwiasz umiejętności lub doceniasz uprzejmość, udzielasz błogosławieństwa. Szaman robi coś więcej, gdyż błogosławi możliwości. Przykłady błogosławieństw tego typu to szczęśliwej podróży, życzę Ci, żeby Ci się udało, pomyślnych wiatrów i pamiętaj, że błogosławieństwo telepatyczne też bywa skuteczne. Udzielanie mocy zgodnie z zasadą cała moc pochodzi z wnętrza. Udzielamy czemuś mocy zawsze, kiedy przypisujemy temu dowolny rodzaj mocy. Ludzie, którzy przypisują szczególne moce określonym kryształom, udzielają im mocy. I dopóki utrzymują takie udzielanie mocy, dopóki mają z tych kryształów większy pożytek. Inny sposób udzielania mocy to personifikacja, czyli przypisywanie cech ludzkich przedmiotom lub istotom, które ludźmi nie są. Na przykład dzięki udzieleniu mocy mojemu komputerowi Jonathanowi umożliwiłem lepsze stosunki pomiędzy nim i mną. Umiejętność udzielania mocy wymaga też umiejętności pozbawiania mocy. Dla przykładu szaman wojownik poprzez personifikację udziela mocy złu, aby nauczyć się je pokonywać. Natomiast szaman łowca przygód skłania się raczej ku odbieraniu mocy złu na drodze depersonifikacji, by nauczyć się to zło harmonizować. Możesz udzielić mocy albo pozbawić mocy dosłownie wszystko, w tym ludzi, miejsca, przedmioty, przeszłość, przyszłość i tak dalej bez końca. Snucie snów. Zgodnie z zasadą skuteczność jest miarą prawdy. Jako tkacze snów szamani snują sny dla siebie i pomagają innym robić to samo. Nazywa się to również uzdrawianiem szamańskim. Masażysta z pierwszego poziomu w trakcie masażu używania rąk jako narzędzi uzdrawiania ciała fizycznego. Masażysta szamański używa ciała fizycznego jako narzędzia dla utkania nowego snu i uzdrowienia ducha.
Może się wydawać, że na jedno wychodzi, ale tak nie jest. Snucie snów nie zależy od techniki. Związane jest z tym, żeby zachowywać postawę uwodziciela i podejmować mentalnie i fizycznie uzdrawiające działania w każdej napotkanej sytuacji.
Advanced Genifique Serum, enriched with 7 pre- and probiotic-derived extracts and hyaluronic acid, support your skin's strength. The microbiome. Skin's barrier recovers faster, is stronger, and visibly younger.
W końcu taki jest cel.
With Microbiome Science.